Jak znaleźć tą drugą osobę?
Jak dwie osoby mają się spotkać, to się spotkają i czasami to się dzieje w najmniej oczekiwanych okolicznościach.
Mhm.
To też wymaga takiej, wiesz, z jednej strony odwagi, ale też gotowości z naszej strony, bo jeśli my będziemy zamknięte, zamknięci na nowy związek, na poznanie kogoś, jeśli w nas będzie dużo lęku, to myślę, że też wysyłamy taki sygnał do świata, prawda?
No właśnie.
Proszę do mnie nie podchodzić. <laughs> Więc myślę sobie, że też taka otwartość, gotowość musi się pojawić w nas w środku, a często kiedy jesteśmy po rozstaniach czy po zranieniach, to my się zamykamy na nowe relacje.
Mhm.
I to jest też taki paradoks, bo jakaś część nas bardzo tego pragnie. Pragniemy kochać, pragniemy być kochani, pragniemy być w bezpiecznej, harmonijnej relacji, a z drugiej strony boimy się zaryzykować, bo tak jak mówiłaś, często miłość gdzieś na jakimś etapie łączy się ze zranieniem. Nie musi, ale jest to to ryzyko, które podejmujemy. No i teraz pytanie, która szala tutaj wygra?